Nie otwiera się. To znaczy, że nie ma wyjścia. Ej, ludzie, a wy co? Myślicie o uciekaniu? Jasne, że nie. Dlaczego miałybyśmy? Nie boimy się, że znowu nas gdzieś wepchniecie. <laughs> Albo że nas zjecie, jak będziecie w złym nastroju. <laughs> To dobrze, bo potrzebujemy waszej pomocy. Naszej? Cześć. Chcemy spodobać się naszym tęczowym chłopcom. Ale nie wiemy jak. Też jesteście głupie, ślepe i żarłoczne? <laughs> Tak. To będą dla was idealni. <laughs> Tak. To był żart. Dobrze, zrozumiałyśmy. To nie był najlepszy żart. Nie był śmieszny. <laughs> To nam pomożecie? <laughs> A co będziemy z tego miały? To, że nie odgryziemy wam głów! I podziękujemy. To argument. <laughs> Jakie to śmieszne! <laughs> A tak przy okazji, jak się otwiera te przednie drzwi? A, tak, tak, tak. Trzeba tylko tam przełożyć coś w bezpiecznikach. <laughs> O, tam, tam! <laughs> Ale nie próbujcie ich szukać. Są dobrze ukryte. Tak, nigdy ich nie znajdziecie. <laughs> A, a! Podoba ci się ten odkurzacz z zębami? Pomarańczowy. Rozumiem. Już wiem. Moja babcia zawsze mówiła, że droga do serca mężczyzny wiedzie przez żołądek, a pomarańczowy najbardziej lubi jeść. Jesteś taka dobra, poświęcasz się dla mojej miłości. Tak. To znaczy nie. Wszędzie krew, mózgi, to ma być randka, a nie kostnica.
A gdzie krew? Mózgi?
Wymyśliłeś to sobie.
Hm, chyba mamo mamy z głodu. Chcę jeść! To guma!
Jak się nie podoba, to oddawaj.
Mm.
To była nasza szansa. Głupi człowieku, wszystko zepsułaś, ale ja to naprawię. Szybko odkładaj tę piłę! Ła! Jeśli tak zrobisz, to będzie tak szczęśliwy, że o tobie zapomni. Zapomni nawet, kim jest. Musisz ugotować niezwykłe, oszałamiające danie dla swojego mężczyzny. Wspaniałe? A jakie? Zaraz coś znajdziemy. Proszę, to czego potrzebujemy. Masz jakiś fajny przepis? Tak, przepis. Zapisuj go. Wszystko dobrze słyszysz? Tak. Bekon. Bidon? Pewnie w nim się miesza. Dwie cebule. Cztery ule? A to będzie trudne. I jajca. Zająca? Czy pajaca? Dobra, co znajdę, to wezmę. I to wszystko do gara. I z tego suchara? A to nas nazywają potworami. Jesteś pewna? Ta książka jest najlepszą książką roku. To ty gotuj, a ja pójdę. Naprawdę było aż tak źle?
Nie, po prostu kiedy wymiotowałem, to chyba wyplułem swoją wątrobę.
To miało być oszałamiające danie.
Jest takie.
A!
Czuję się tak źle, że nie mogę już nawet wstać.
Przepraszam.
Wszystko spoko.
Faceci kochają oczami. <laughs> Czyimi? Swoimi? <laughs> Czy moimi? Czy twoimi? <laughs> Nie. Dobra, skup się. Musisz wyglądać niesamowicie, żeby spodobać się tym lalusiom. Powtarzaj za mną. Biorę szminkę i maluję usta. Teraz tusz. Teraz różu, tylko trochę, żeby nie przesadzić. Gotowe. <laughs> Teraz jestem piękna! <laughs> Wspaniale! Jeszcze tylko kilka poprawek. To teraz popracujemy nad uwodzicielskim kodem. Może to pomoże. Łapiesz? Aha! <laughs> Zaczynam myśleć, że sztuczna głowa nie jest wcale taka zła. I jak? Po prostu się uśmiechaj. Zalotnie. <laughs> Chyba nie tylko ja będę miała kłopoty. Jestem gotowa iść po serce zielonego! <laughs> Stop! To wszystko dla ślepego? Chociaż może to i lepiej.
Chwila. Żółta? Nie jesteś dzieckiem?
Wasze rady nie zadziałały! <laughs> Dzisiejszy obiad będzie miał dwa dania. <laughs> A co, wy nie będziecie jadły? Nie! To wy nie będziecie jadły!
Czy to bezpiecznik? Nie. Tak. Ech. Czyli niespodzianka się udała.
O, to wrzątek! Wrzątek! Jestem potworem. Nie ma się czego bać.
Wszystko zepsułyście! A może to nie my jesteśmy problemem, a wy? Co? Problem to zaraz będziecie miały!
Zostaliśmy zranieni. Obrażeni.
I wkurzeni.
Te dziewczyny są dobrymi ludźmi.